To, co jest w tej skarbonce, to jest pięć procent, a ja dokładam dziewięćdziesiąt pięć procent i zobaczymy, co możemy kupić za te pieniądze, nie? To otwieraj. Też czy tylko papierki, ale bez żółtych, dobra? Same takie grube pieniądze. No.
Na co z nami?
A tu masz uciućkane tych pieniędzy?
Pieniędzy, że aż zwariuję.
Kolejna stuwa. Dwusetka i pięćdziesiąt. Kazik, to cię zaraz będzie samego stać na Poloneza. Dobra, tyle tego mamy. Trzeba przeliczyć. Tych żółtych nie liczymy, tylko grube ten. Od złotówki w górę liczymy. Sortujcie to teraz i zobaczymy, ile tego jest. Mamy posortowane papierki tu, złotóweczka, piątka, dwójka. To jest wkład pięcioprocentowy Kazika. Samochód, Poloneza. Pomyślcie, ile tu może być, a tata dokłada dziewięćdziesiąt pięć procent brakującej reszty, także my się zabieramy za liczenie. Które liczysz? O, tam co jest najmniej. A idź ty. Dobra, ja liczę dwójki najpierw.